Zapraszam Cię na nasz nowy kanał Jak tu cicho, na którym w każdą niedzielę o dwudziestej pojawiają się nowe medytacje na sen. Nie zapomnij go zasubskrybować, aby nie ominęło Cię nic nowego. Witaj. Ta medytacja pomoże Ci wyciszyć niespokojny umysł i emocje tlące się w Twoim ciele. To idealne nagranie, gdy chcesz szybko wyciszyć się przed snem. Znajdź wygodną pozycję. Jeśli leżysz, najlepszą pozycją będzie ułożenie się na plecach z rękoma opadającymi swobodnie wzdłuż ciała. Zamknij oczy i pozwól sobie na skupienie się tylko na moim głosie. Oddychaj swobodnie, wdychając powietrze nosem i wydychając nosem lub ustami. Poczuj, jak powietrze przepływa przez całe twoje ciało. Spróbuj się teraz skupić tylko na oddechu i na tym, jak wdychane i wydychane powietrze wędruje przez cały twój organizm.
Na początek spróbuj skonfrontować się ze swoimi myślami i emocjami. Wiem, że mogą być one bardzo trudne i nieprzyjemne, ale uciekanie od nich wcale nie jest pomocne. Zdaj sobie sprawę, że te wszystkie myśli i emocje mają jakiś cel. To sygnały od twojej świadomości, twojego ciała, że coś się dzieje. Nie ma złych emocji, są tylko te mniej i bardziej przyjemne. Daj sobie przestrzeń na obserwację ich w swoim umyśle i ciele. Spróbuj dostrzec, które myśli są najbardziej intensywne, nie wnikając w nie, nie roztrząsając ich. Daj sobie na to dłuższą chwilę.
Zauważ teraz, jakie emocje wzbudzają te najbardziej intensywne myśli. Spróbuj je nazwać jednym słowem i obserwować, gdzie najsilniej czujesz je w swoim ciele. Zaakceptuj to, że te myśli i emocje będą się pojawiać. To całkowicie zdrowe i normalne. Ale masz w sobie moc, by kontrolować to, jak na ciebie wpływają. Wyobraź sobie teraz, że wszystkie te emocje kumulują się w twoich dłoniach, tak jakby cała ta niespokojna energia, napięcie, stres spływało z całego ciała do środka twoich dłoni. Spróbuj to poczuć, spokojnie oddychając.
Możesz sobie wyobrazić tę energię, która jest teraz w twoich rękach. Może ma jakiś konkretny kolor, kształt. Teraz przejdziemy dziesięć razy przez sekwencję treningu Jacobsona. Wraz z głębokim wdechem zaciśnij dłonie z całych sił w pięść, a po trzech sekundach momentalnie rozluźnij wraz z powolnym wydechem, pozwalając, by opuściło cię całe napięcie. Wyobraź sobie, że cała ta skumulowana w rękach nerwowa energia rozstaje się z twoim ciałem. Podążaj za moimi wskazówkami. Wdech i zaciśnij. Raz, dwa, trzy. Wydech i rozluźnij. Poczuj opuszczające cię napięcie. Wdech, zaciśnij. Jeden, dwa, trzy i wydech, rozluźnij. Daj sobie chwilę na obserwację relaksacji w dłoniach. I znów głęboki wdech, zaciśnij. Jeden, dwa, trzy i rozluźnij z wydechem. Zauważ wrażenia w rękach. Zaciśnij wraz z wdechem i rozluźnij, powoli wypuszczając powietrze.
Zaciśnij i szybko rozluźnij. Skup się tylko na odczuciach płynących z ciała. Zaciśnij i rozluźnij. Zaciśnij, a teraz rozluźnij. Zauważ, jak teraz się czujesz. Z całych sił zaciśnij dłonie i szybko rozluźnij. Zaciśnij. Raz, dwa, trzy i rozluźnij z powolnym wydechem. Ostatni raz zaciśnij dłonie, przytrzymaj i rozluźnij. Zastanów się teraz, jak się czujesz, fizycznie i psychicznie. Jakie są twoje myśli, twoje emocje. Daj sobie na to chwilę. Jeśli chcesz, możesz jeszcze chwilę pozostać w stanie obserwacji i uważności. Mam nadzieję, że czujesz się odrobinę lepiej. Dziękuję ci za twój czas. Do usłyszenia.